Siema, właśnie znajdujemy się na stoisku Hammer Strength and Life Fitness. Jest tutaj z nami, może zacznijmy od kobiet, Patrycja Zahorska.
Cześć.
Jakby ktoś nie wiedział, jest to brązowa medalistka Mistrzostw Polski i mistrzyni Wielkopolski. I jest także z nami Karol Małecki, którego raczej przedstawiać nie trzeba.
Wszyscy znają.
Witam serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo lekko.
Myślałem, że powie, ale lekkiej. Na tym skończymy. No, zrobimy sobie taki króciutki trening na maszynach Hammer Strength i Life Fitness, także lecimy.
Elegancko.
Miał być luźno do filmu.
Siema, jesteśmy już po treningu. Miało być lekko.
A skończyło się jak zawsze. <laughs>
Z Karolem lekko się nie da. A propos, Karol Małecki, Patrycja Zahorska, tak jak Lady Squad, tak jest. Tak jak mówiłem, trzecie miejsce Mistrzostwa Polski, finalistka, właściwie pierwsze miejsce Mistrzostwa Wielkopolski. Może zacznijmy od Ciebie. Jakie plany na przyszłość? Na najbliższe starty, o może tak.
Mistrzostwa Polski juniorów, tak, i Puchar Polski. Takie plany na najbliższe starty, a potem będziemy myśleć. Może coś tutaj Karol doda od siebie?
Obiło mi się uszy, że chcecie startować w parach.
Tak, oczywiście to będą pierwsze historyczne mistrzostwa świata w parach, gdzie kobieta jest wyższa od mężczyzny. Więc szykujcie się, bo będzie co oglądać.
Czy na szpileczkach?
Dziki sarenka.
Dobra, wiesz co, tak może półprywatnie, co tam u ciebie ogólnie po ostatnich zawodach?
Dziękuję, Michał, za troskę. U mnie wszystko elegancko. Po ostatnich zawodach skupiłem się na rozbudowie masy. Udało się fajnie dobić.
Nie widać.
Nie, delikatnie. Na razie 100 kg. Chciałem 105, żeby było tych 5 oczek, ale niestety na razie się nie udało. Jeszcze miesiąc masuję, a później rozpoczynam przygotowania do Pucharu Polski i mam nadzieję do Mistrzostw Świata. Zobaczymy, co to wyjdzie. Zlikwidowana została 95 i 85, więc 20 kg zbicie tej 80. Zobaczymy, co to będzie. Na pucharze myślę, że 85 gdzieś będę ważył w dobrej formie, a dalej to zobaczymy i co to wyjdzie.
Czyli jeszcze w tym roku jest możliwość, że zobaczymy cię na scenie.
No to na 100%, no bo taki jest plan, bo to w ogóle nie ma innej opcji. Wszystko jest dokładnie zaplanowane na jesień.
A jeżeli chodzi o jakieś starty zagraniczne?
No, jeżeli chodzi o start zagraniczny, to na pewno docelowo chciałbym Mistrzostwa Świata, które będą w Benidorm, to samo miejsce co rok temu w Hiszpanii, to będzie 2 do 5 listopada. A jeżeli chodzi o jakieś komercyjne zawody, jak Olimpie czy Arnoldy, to na razie mnie to nie interesuje.
Czyli standardowo, jak to Karol Małecki szykuje te, że tak powiem, najbardziej prestiżowe i najbardziej znane zawody. Celuje w te.
No chciałbym, bo jeszcze na tych zawodach, tylko na tych zawodach nie udało mi się zaistnieć, więc chciałbym, żeby coś w końcu się udało.
Dobra, a teraz może tak nie o zawodach. Twoja taka sentencja, zawsze, zawsze to było ciężar musi być ciężki, zawsze kończyłeś, zaczynałeś filmy tą sentencją ciężar musi być ciężki, a teraz jest ale lekkie. To w końcu co jest z tym?
Jedno i drugie cały czas obowiązuje, to pamiętajcie o tym, ciężar zawsze musi być ciężki, ale...
Ale lekki! <laughs>
Dokładnie. Ale pamiętamy o tym, że ciężar ciężarem, ale zawsze czucie i technika jest na pierwszym miejscu. To od zawsze powtarzałem. A to ale lekkie, no to wiadomo, krzyczę już powyżej 200, kiedy robię przysiad, kiedy już naprawdę lekko, więc muszę tak krzyczeć. <laughs>
Ty trenujesz z Karolem, z tego co wiem. Słyszałem w ogóle dużo osób, obiło mi się o uszy, że dużo osób mówi, że jesteś podopieczną Karola, tak? Ile w tym prawdy?
Sporo prawdy. Teraz no, dzięki Karolowi udało mi się jednak dojść nawet do Mistrzostw Europy. Na początku zaczynaliśmy, że przygotował mnie tylko do debiutów, jednak później nasza współpraca zaczęła się rozwijać i myślę, że wszystko jest w porządku, nie?
Tak, wszystko jest na bardzo dobrej drodze. Kiedy zacząłem współpracę z Patrycją we wrześniu albo w październiku, no to było 12 kg temu, musicie w to uwierzyć.
O, to nie, to była wielka kulka.
Tutaj gdzieś będzie zdjęcie.
I kurczę, bardzo fajnie się to wszystko zapowiadało, ale po jakimś czasie jak zobaczyłem Patrycję, to mówię: Patrycja, mówię, to jest to, to jest to.
Kawał dziko.
No i tak naprawdę fajnie udało się zadebiutować w debiutach w tym roku. Później każde kolejne zawody, 4 starty, 4 puchary, więc jesteśmy mega zadowoleni. I tutaj u Patrycji mamy jeszcze troszeczkę do poprawy. Patrycja jest bardzo młoda, jeszcze nie ma 20 lat, więc tutaj w juniorach będzie miała jeszcze 3 lata Bo rocznikami jest, ma 20 lat, więc jeszcze 21, 2, 3, 3 lata startów. Mam nadzieję, że to będą Europy, jakieś komercyjne zawody. No wiadomo, bo jeszcze ten się nie skończył. Jakieś komercyjne, jakieś Arnoldy, Olimpie może zrobimy. No i te świata. Mam nadzieję, że Patrycja tutaj osiągnie bardzo duży sukces międzynarodowy już niebawem. Musimy tylko troszeczkę popracować nad detalami.
Troszeczkę, troszeczkę sporo.
I nie wiem, czy obserwowaliście, ale Patrycja tutaj jest bardzo kobieca, bardzo ładna dziewczyna, pozuje po prostu rewelacyjnie, na pełnym, na totalnym luzie i właśnie o to nam tutaj chodziło. Dużo czasu spędziła na sali pozując, dużo czasu przyjeżdżała do mnie, gdzieś to nagrywaliśmy, zdjęcia robiliśmy, gdzieś to korygowaliśmy cały czas. No i to wypaliło bardzo dobrym wynikiem. Na Mistrzostwa Europy udało się zakwalifikować do kadry A, do kadry narodowej i tutaj na 30 zawodniczek Patrycja skończyła na 12, na 13 miejscu w seniorach i w juniorach, więc i tak bardzo fajnie, bardzo mocno. Liczyliśmy na troszeczkę więcej, ale to niestety się nie udało. Nie poddajemy się oczywiście, to jest pierwszy sezon i tak jesteśmy mega zadowoleni.
No tutaj <laughs> wyprzedziliście moje dwa kolejne pytania, bo chciałem zapytać Patrycję o wiek. <laughs> Ile tam jeszcze ci zostało właśnie w juniorkach? No ale to już Karol wszystko powiedział.
No, jeszcze sporo, więc...
Jeszcze sporo, kilka lat będzie.
Może ty mów?
No, mówię, że jeszcze 20 lat nie mam, <laughs> więc do 23 lat są starty w juniorach. Myślę, że jeszcze spotkam się z moimi rywalkami nieraz.
I ja jeszcze <laughs> chciałem coś dopowiedzieć, Patrycja jeszcze nie ma 20 lat, więc jeszcze do 23 roku trochę zostało, a na Mistrzostwach Polski seniorów no już zajęła trzecie miejsce, więc wyprzedziła dużo starszych od siebie zawodniczek, więc tutaj naprawdę mega dobrze, więc super.
No właśnie tutaj miałem zapytać, czy to trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski to było właśnie w juniorkach czy seniorkach?
W seniorkach.
<laughs> W seniorkach.
Trzecie miejsce było w seniorkach, w juniorkach nie dostałam się niestety do półfinału. Z tego co w juniorkach.
Gdzie?
Jejku, już nie.
Przecież nie było Mistrzostw Polski juniorek, dopiero będą na jesień.
Miałam eliminację. Ja mówię o Śląsku, przepraszam, już mi się wszystko myli.
No ale no wiesz, no to tak naprawdę to były twoje, że tak powiem, pierwsze zawody, pierwsze starty.
<laughs>
Także i tak bardzo ładne osiągnięcia jak na, że tak powiem, debiut, tak?
Dziękuję.
Kolejne właśnie moje pytanie miało być odnośnie Mistrzostw Europy, jak ci się tam w ogóle podobało, które miejsce zajęłaś? A tak Karol też już powiedział 12, 13.
Kompleksowo.
Karol, jak się go o coś zapyta, to już odpowiada na 4 pytania do przodu, więc <laughs> ciężko jest tutaj <laughs> wywiady z Karolem przeprowadzać. No, generalnie no, pozostaje mi tylko życzyć wam obu powodzenia, zwłaszcza przy tym starcie w parach, tak?
<laughs> Bardzo dziękujemy.
Musimy poćwiczyć trochę pozowanie, Karol.
I już niebawem zaczynamy wspólne przygotowania w tym momencie, no bo ja już też chodzę na redukcję, Patrycja jeszcze troszeczkę pomasuje. No, pomasuje w tym sensie, że musimy tam poprawić detale, to nie będzie jakaś tam nie wiadomo jaka masa, tak?
Mam ci pomóc.
Musicie troszkę rozluźnić, pomasować, żeby te mięśnie nie były takie pospinane.
Oczywiście, jak najbardziej. A tak naprawdę zaczynamy razem przygotowania. No, Patrycja najpierw wystartuje w Mistrzostwach Polski Juniorów, a później razem będziemy mieli wspólny start na Pucharze Polski. Jest to najbardziej prestiżowa impreza w Polsce, ponieważ jest open, tak? Jest jeden zwycięzca w kulturystyce, a w bikini na ostatnim były dwie kategorie. Tam Część dziewczyn w jednej, mniejszej, wyższe, w drugiej, tam później jeszcze było dwie zwyciężczynie Open startowały.
Tak było.
No <laughs> zobaczcie, na tyle zawodniczek jest jedna zwyciężczyni i jeden zwycięzca, więc bardzo duży prestiż. I tam eliminacje do Mistrzostw Świata. Tutaj będą do eliminacji do Mistrzostw Świata juniorów i seniorów, no a u nas do eliminacji do Mistrzostw Świata w kulturystyce.
No zwłaszcza w takich zawodach, jak też wspominałeś wcześniej, to pozowanie, tak, no bo bardzo, bardzo dużo sytuacji było takich, że naprawdę dziewczyny miały świetne sylwetki, można było powiedzieć, ta wygrywa bez dwóch zdań, a jednak pozowaniem zniszczyła cały swój występ, więc tutaj <laughs> do znudzenia będziemy powtarzać, że pozowanie jest jedną z ważniejszych rzeczy, nie sylwetka.
Tak, tak, oczywiście. Dokładnie.
Znaczy sylwetka też, no bo wiadomo, to musi wszystko współgrać, czyli i sylwetka, i pozowanie.
Ale najlepsza sylwetka może przegrać, jeśli nie ma jednak tego wyuczonego pozowania. Wyuczonego. Jeśli nie ma tego czucia na scenie, jeśli nie czujesz się w tym dobrze, no to nie pokażesz tego, co wypracowałeś.
I jeszcze może ja coś dodam od siebie.
Wypracowałaś.
I wiadomo, że pracujemy na tej siłowni tyle czasu. To przygotowanie, ten ostatni szlif, ale ta prezencja sceniczna to jest najważniejsza rzecz, co może być. Musimy się prezentować po prostu idealnie. To musi być, wiele dziewczyn było przygotowanych znakomicie do zawodów, świetna sylwetka, świetne proporcje, rewelacja, ale ta sceniczna prezencja nie grała.
Tak.
Nie ten uśmiech, nie ten makijaż, złe pozowanie, gdzieś tam zero uśmiechu. To musi wszystko grać, to musi pasować. Pamiętamy o tym i dążymy do tej perfekcji, żeby to grało.
No bo wiadomo, mamy na przykład rok na przygotowania, męczymy tą sylwetkę, męczymy ciało, pracujemy nad mankamentami i jeżeli nam się powiedzmy nie uda na tyle rozbudować danego obszaru, że tak powiem, to pozowanie musimy zrobić tak, żeby on wyglądał jak najwydatniej na tej scenie, jak najlepiej.
Oczywiście i wtedy pokazujemy swoje najlepsze strony, a te, które mamy najgorsze, <laughs> trzeba jakoś tam ukryć.
Dokładnie, ale tutaj będziemy, znaczy rozumiem, że będziecie robić tak, żeby tych mankamentów nie było.
No, popracujemy, żeby nic
Dokładnie.
I
nie trzeba będzie było ukrywać.
dodatkowo, i żeby pozowanie było jak najlepsze, także będzie dobrze na pewno.
Dzięki.
Michał, bardzo dziękujemy. Tobie życzę piekielnej masy i wygrywania wszystkiego, na czym się pojawisz.
No to tego mi brakuje właśnie masy, a <laughs> pozowaniem, że tak powiem, tego się <laughs> chyba nie ukryje, nie? Ani nie doda. Znaczy no tam odrobinę może. Dobra, to by było na tyle, taki krótki wywiad.
Trzymajcie się i pamiętajcie, ale lekkie.
Lekkie. I ciężar musi być ciężki.
I nie mówcie nikomu.
Ale mi już nic nie zostało. Dziękujemy bardzo.
Powiedz, że czucie musi być mięśniowe.
<laughs> No to jest bez sensu. Czucie musi być mięśniowe, tak?
Ale jest. Czucie musi być mięśniowe.
Aha, <laughs> dobra.
<laughs> Dobra, lecimy. Na razie.